Serdecznie. Mam na imię Adrian, znajdujemy się w sklepie BioOrganika w Warszawie. Za chwilę przystąpimy do losowania nagród w ostatnio ogłoszonym konkursie na Facebooku. Konkurs ogłoszony przez sklep BioOrganika oraz producenta polskich kosmetyków naturalnych Make Me Bio. Do wygrania nagroda główna, czyli dowolnie wybrany szampon, krem Garden Roses oraz pomadka Kiss Me. Dodatkowo, ponieważ zgłoszeń było naprawdę bardzo dużo, postanowiliśmy przyznać trzy nagrody dodatkowe. Są to zestawy próbek oraz dodatkowo rabaty na zakupy w sklepie BioOrganika 15%. W tej chwili przystąpimy do losowania. Zaczniemy od losowania trzech rabatów 15% na zakupy w sklepie BioOrganika wraz z zestawami próbek. Pierwszą osobą, która wylosowała, jest pan Edek Parzych. Kolejnym wygraną jest pani Ewa Kazimirska. I trzecią osobą, która wygra zestaw próbek oraz 15% rabat na zakupy w sklepie BioOrganika, jest pani Arletta Drozd. A w tej chwili przystąpimy do losowania jednej osoby, która wygra zestaw kosmetyków ufundowanych przez producenta markę Make Me Bio, czyli dowolnie wybrany szampon, krem Garden Roses oraz pomadka Kiss Me. I osobą tą jest pani Dorota Kasiorkiewicz. Serdecznie gratulujemy pani Dorocie oraz pozostałym wygranym. Zachęcamy do udziału w kolejnych konkursach organizowanych przez nas, przez nasz sklep. Dziękuję serdecznie i zapraszam ponownie.